Jesteśmy w restauracji Piramida. Za chwilę spotkamy się tutaj z Izą Janus. Jak Państwo doskonale pamiętacie, Iza zdobyła tytuł drugiej wicemiss Zduńskiej Woli, a my uhonorowaliśmy ją tytułem Miss Telewizji Centrum. Iza przyjdzie tutaj, aby odebrać od nas swoją nagrodę, romantyczną kolację dla dwojga.
Chciałem zrobić taki jeden talerz dla was e, rozmaitości.
Powiedz, jak przyjęli ten werdykt jurorów i to, że zostałaś drugą wicemiss twoi znajomi i rodzina?
Tak szczerze powiedziawszy, tęsknię za tym. Naprawdę brakuje mi tego wszystkiego, tych prób, tego zmęczenia, bo to jednak było wspaniałe przeżycie. A jeśli chodzi o to, jak przyjęli moi znajomi, no to naprawdę bardzo się cieszyli i mnie wspierali od samego początku. No nie ukrywam, że byli rozczarowani. Wszyscy liczyli na pierwsze miejsce, no ale Asi należało się, takie nogi musiały wygrać. <laughs>
Jest szansa na jakąś propozycję dla ciebie, czy zagrania w jakiejś reklamie, czy coś takiego, czy za wcześnie jeszcze o tym mówić?
Były targi ślubne, w których brałam udział. Pani z gazety do mnie zadzwoniła i zaproponowała mi to. Oczywiście nie wszystkie miały możliwość tam wystąpienia, było tylko pięć dziewczyn. Myślę, że to było, może to był początek, może tylko taka chwilowa, nie wiem, takie przeżycie chwilowe. Ale jeśli nadarzyłaby się jakaś okazja, nie wiem, jakiś reklam w, tele, w telewizji, jakiś, nie wiem, no czegokolwiek, to myślę, że bym skorzystała.
W jaki sposób jej kibicowałeś? No bo na pewno kibicowałeś.
Niestety nie miałem okazji być z nią tam na miejscu. Byłem w pracy, ale trzymałem mocno kciuki na pewno.
Jeżeli okazało się, że jest drugą wicemiss, jakie to na tobie zrobiło wrażenie?
Szczerze, wiedziałem zawsze, że ona jest bardzo ładną dziewczyną. To była tylko formalność. Że, że to jest trochę zaskoczenie, że nie pierwsze.
Bardzo się cieszymy, że najpiękniejsza pani z Zduńskiej Woli jest u nas dzisiaj goszczona i mam nadzieję, że jedzenie będzie jej smakowało i mam nadzieję, że więcej pięknych kobiet będą przychodzić do nas. Chcieliśmy wymyślić niektóre danie tak typowo arabskie i chcieliśmy z menu, żeby próbowali nasze menu i zrobiliśmy tacy grillowanych mięs, grillowane warzywa, jak również ogól, sałatka grecka.